Akcja!
Planie. Po Grunwaldzie.
Film powstał ku czci świętej pamięci Kuby Marczaka.
Szok i niedowierzanie. Czekaj, ja robię scenę dynamiczną. No idź, ja cię...
Cztery minuty.
Pościgi, wybuchy.
Czekaj się.
Strzelaniny.
No i ch... Ci struna? No.
Ja. Ja. No to ja idę.
To się nagrało. Julka!
Puść mi.
Siema, siema. Kopę lat, gdzieś ty był? Nie, lat, gdzieś ty był?
Kiedy pierwszy raz nagrałaś film?
Pamiętam mój pierwszy filmik, jak byłem na farmie u dziadka i to nagrywali, on mnie wsadził do obory ze świniami, ja tak uciekałem.
Nie układaj się tak z boku.
Nie tygodnie.
No nie.
Weź niżej tę głowę. Weź normalnie... No. Jakie miałaś oczekiwania od tego filmu?
Duże, ja miałem duże, zawiodłem się.
Że powiem parę zdań, ale nie za dużo, bo moim zdaniem to za dużo to niezdrowo, co nie? I jest, myślę, że się nie zawiodłam.
Scena trzecia, ujęcie nie liczę, akcja!
Wiesz co, Tomek? Nic się nie zmieniłeś.
Dlaczego postanowiłeś brać udział w nagraniach?
Bo mi zapłacili.
Zmusili mnie.
To też.
Dziękuję.
Obiecuję, że ci oddam, ale mam jeszcze prośbę. Pożycz mi dyszkę do środy, no.
A, a powiedz mi, poleciłbyś ten film komuś e, obcemu?
Nie.
Tak. Prawdopodobnie byliby to ludzie z hospicjum, którzy i tak już nie mają nic do stracenia.
Dziękuję. E...
Jak takie dzieci z przedszkola na trzy cztery
Dziękujemy!
Żeby się tylko wam powiodło to wszystko.
Dziękuję bardzo.
A jaka nagroda?
Zostałem trzema osobami naraz, potem byłem żadną, a teraz znowu jestem kimś. Powstałem. Życie jest piękne, ale ten autobus jedzie w złą stronę. Tak jest.
Ale samo zbliżenie na twarz.
Teraz cię całuję w prawe łóżko.
To jest A S M R, są takie babki, które mają takie super mikrofony i tak wiesz, zakładasz słuchawki sobie na YouTubie na filmie i masz takie wrażenie, że ktoś cię... Wiesz, jakie super A S M R jest? Wow!
Jestem tu, żeby moją motyką rzeźbić twą duszę z twego ciała.
Trafiła kosa na kamień.
To jest dramat. Ale Grunwald był gorszy.